Przede wszystkim tutaj widzowie będą mogli zobaczyć prywatną stronę sportowców, których wcześniej mogli oglądać na tych arenach sportowych, jak nie wiem, mnie na boisku piłkarskim i Radka, Karolon, Karolinę na, na torze wyścigowym, Iwonę i Damiana w ringu, więc tutaj poznają takie bardziej prywatne nasze oblicze. Plus zobaczą, jak sobie radzimy w takich dosyć ekstremalnych konkurencjach, które niekoniecznie miały dużo wspólnego z tym, jaki sport uprawialiśmy.
A zaskoczył ciebie ten program czymś?
Zaskoczył przede wszystkim tym, ile pozytywnej takiej dawki energii, ile dobrych emocji otrzymałem od innych uczestników produkcji, wszystkich ludzi, którzy tam, tam byli, i że wróciłem po prostu z takim totalnie jeszcze większym pozytywnym nastawieniem niż, niż staram się do tego swojego życia podchodzić na co dzień i to naprawdę było niesamowite przeżycie i samo uczestnictwo właśnie w tym programie i poznanie tych wszystkich osób było takim moim największym zwycięstwem.
Ty mieszkałeś w pokoju z Radosławem Majdanem.
Myślę, że nikogo to nie zdziwiło, no też e, graliśmy razem w piłkę nożną, więc tych tematów mieliśmy najwięcej e, wspólnych i też to jakoś tak wyszło samoistnie, że, że w tym pokoju się e, znaleźliśmy, więc e, no tak jak mówię, wspólnych tematów, tematów mamy, mamy bardzo dużo, bo, bo jednak piłka to jest niekończąca się historia i, i tyle się w tym sporcie dzieje, że, że tych uwag zamieniliśmy bardzo dużo, ale też z drugiej strony bardzo dużo czasu spędzaliśmy też wszyscy wspólnie, no bo jednak było nam dużo łatwiej, myślę, nawiązać taką więź porozumienia i, i te nasze rozmowy jakoś tak łatwo same się, się nakręcały, no bo też byliśmy wszyscy z tego środowiska sportowego, ale też o dziwo bardzo dużo się dowiedziałem o, o innych sportach, dużo rzeczy, o których po prostu wcześniej nie miałem pojęcia.
A, a jakim sublokatorem jest Radosław Majdan?
Doskonałym. Jego żoną jest, nie wiem, żoną czy partnerką? Żoną, tak? Żoną jest perfekcyjna pani domu, więc było u nas perfekcyjnie czysto. Jedyne, co mogę Radkowi zarzucić, to, że zdarzało mu się chrapać i troszeczkę ciężko się spało.
Ale powiedziałeś mu, czy... Yy...
Myślę, że będzie taki wątek nawet w którymś z odcinków, bo nawet go nagrałem.